W Chorzowie zorganizowano świąteczny turniej skata. Jako iż sezon ma się ku końcowi, była to ostatnia rozgrywka w tym roku.
Turnieje są naprawdę w Chorzowskiej Spółdzielni bardzo udane, są i po sto ludzi przychodzi na turniej i więcej, także bardzo się cieszymy z tego, że o nasz zarząd nie zapomina.
Turnieje skata w klubie Pokolenie zawsze cieszą się sporym zainteresowaniem. W końcu gra jest popularna na całym świecie.
Koledzy jeżdżą, ja byłem na dwóch mistrzostwach świata, byłem w Hiszpanii, byłem w Karpaczu, koledzy jeżdżą po całym świecie, w tym roku było w Paragwaju i grają naprawdę z całego, i z Chin, i z R P A, i Niemcy, a stolicą Skata jest, są Niemcy i Spałot mieści się w Niemczech.
Śląscy gracze mogą pochwalić się wieloma sukcesami.
Trzecie miejsce w Pucharze Polski, ja jestem drugim wicemistrzem Polski w tym roku. W Grand Prix Okręgu, w pucharach takich mamy najwy-, w najwyższej klasie rozgrywkowej w pierwszej lidze drużynę. W tym roku na dwadzieścia drużyn zajęliśmy siódme miejsce. Mamy ligę okręgową. Sukcesy pomalutku, pomalutku. My jesteśmy młodą drużyną, dopiero działamy przy spółdzielni cztery lata.
Dla najlepszych zawodników ufundowano świąteczne paczki.
To jest szyneczka, jakaś polędwica, no kiełbasa. No jak to wiadomo, że święta się zbliżają, to trzeba w naturze, nie w pieniążkach, tylko świąteczne rzeczy, żeby to było na stół.
Turniej to nie koniec tegorocznych atrakcji w klubie Pokolenie.
Przed nami jeszcze Wigilia dla samotnych, czyli prawie setka seniorów spotka się przy tradycyjnej kolacji wigilijnej. Później jeszcze mamy mali mistrzowie nastroju, zaprezentują swoje talenty muzyczne. No i trzydziestego pierwszego zabawa sylwestrowa, na którą jeszcze zapraszam bardzo serdecznie, bo są wolne miejsca i możemy tutaj w klubie w przyjemnej, radosnej atmosferze przywitać Nowy Rok.
Po szczegóły oferty zapraszamy na stronę w w w kropka h s m kropka com kropka p l.
Wszystkim spółdzielcom i uczestnikom zajęć klubu Chorzowskiej Spółdzielni Mieszkaniowej, klubu Pokolenie, chciałem złożyć najserdeczniejsze życzenia, dużo ciepła, radości, przede wszystkim zdrowia, no pieniążki też by się przydały. Oczywiście do siego roku, dużo życzliwo-, życzliwych ludzi wokoło. No i troszeczkę na Wigilię, żeby jednak troszeczkę napadało, nie na tyle, żeby było dużo odśnieżania, ale żeby było na tyle, żeby ten śnieg trochę stworzył taką świąteczną, miłą, ciepłą, a jednak trochę zimową atmosferę. Tego Wam wszystkim życzy klub i kierownik klubu Chorzowskiej Spółdzielni Mieszkaniowej.